Tak jak powiedział mój przedmówca, nie chociażby dokumentów dotyczących przebiegu samej sesji mediacyjnej. Mediacje rówieśnicze to proces bardzo złożony, no, wymaga od wielu osób pracy i zaangażowania z uczniami w taki sposób, aby nie rozprzestrzenił się on dalej. E, e, oczywiście Moore na samym szczycie swojej drabiny postawił właśnie konflikty relacyjne i to one według statystyk najczęściej są przedmiotem relacji i przedmiotem mediacji rówieśniczej. Mamy też konflikt interesów, zgadza się, zdarzają się takie sytuacje, i konflikt wartości, tak? To te trzy najczęściej występują w ramach mediacji rówieśniczej, stanowią podstawowe tło konfliktu, w których to uczniowie są umocowani, tak? Więc o tym zawsze musimy pamiętać.